Wszyscy jesteśmy przekonani, że i uruchomienie tego kierunku, i dalszy rozwój Uniwersytetu jest i powinien być priorytetem naszym jako samorządu województwa podkarpackiego, jako wszystkich instytucji, które mogą w jakimś stopniu przyczynić się do rozwoju uniwersytetu i kierunku, i kierunku lekarskiego.
Powstanie kierunku lekarskiego na uniwersytecie to nie tylko prestiż dla uczelni, szansa dla młodych ludzi marzących o studiowaniu medycyny oraz perspektywa ściągnięcia do Rzeszowa kadry naukowej o najwyższych kwalifikacjach, ale także wielkie wyzwanie finansowo-inwestycyjne.
To przedsięwzięcie wiąże się nie tylko ze wzrostem bieżących kosztów funkcjonowania, na co przeznaczona jest ta, funda- ta, ta dotacja, ale wiąże się także z koniecznością inwestowania, remontowania obiektów, zakupów aparatury i tak dalej, i tak dalej. I w tych innych obszarach no, szukamy różnych możliwości pozyskiwania środków finansowych. Niewątpliwie jednym z ważnych źródeł, jednym z ważnych partnerów jest także tutaj Urząd Marszałkowski, który będzie w kolejnej perspektywie unijnej także dysponował sporymi środkami właśnie na potrzeby szkolnictwa wyższego czy na potrzeby szpitali.
Nie jest to, jak Państwo wiedzą, nasze ani pierwsze, ani ostatnie <clears throat> działanie związane z wsparciem Uniwersytetu Rzeszowskiego w tym kierunku lekarskiego. Państwo wiedzą, że przekazywaliśmy działki, przekazywaliśmy też środki pomocowe z Unii Europejskiej związane z realizacją różnego rodzaju projektów. Wszystko zmierza do tego, aby kierunek lekarski stał się faktem.
Za prawie dwadzieścia milionów złotych wsparcia przekazanego przez marszałka ze środków unijnych, na działce przekazanej także przez marszałka powstaje w pobliżu Szpitala Wojewódzkiego numer dwa w Rzeszowie Zakład Nauk o Człowieku, który będzie bazą badawczo-dydaktyczną dla kierunku lekarskiego. Na kolejnej oddanej uczelni przez marszałka za jeden procent wartości działce przy ulicy Warzywnej powstaje z kolei Przyrodniczo-Medyczne Centrum Badań Innowacyjnych, w którym będą nowoczesne laboratoria. Ogółem na potrzeby rozwoju Uniwersytetu Rzeszowskiego z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego dwa tysiące siedem trzynaście zostało przekazanych ponad dwieście osiemdziesiąt milionów złotych.